Kuba, dostałeś szansę z ławki rezerwowych i wykorzystałeś to w pełni. Pierwszy strzał, a właściwie to takie jeszcze podanie było do Xaviera prawą nogą, środek bramki, a za drugim razem, jak już piłka była na lewej nodze, to poleciała piłka tam, gdzie trzeba.
Yy, tak, ma pan rację. Yy, może przy pierwszej bardziej chciałem podawać do Hessiego, taką miękką wrzutkę dać, nie udało mi się. Yy, aczkolwiek za drugim razem zachowałem zimną krew i udało się strzelić bramkę, dającą remis.
No i co, z twojego punktu widzenia remis zasłużony, sprawiedliwy, czy tak jak patrzyłeś najpierw spoza boiska, potem z boiska, że można było z tego meczu więcej wyciągnąć?
Yy, myślę, że drużyna ma niedosyt po tym meczu. Yy, zawsze celujemy w zwycięstwo i naszym priorytetem jest zwycięstwo, zwycięstwo, aczkolwiek moim zdaniem każdy punkt trzeba doceniać, ponieważ nie wiadomo, co będzie za koniec rundy, po końcu rundy czy na koniec sezonu.
A miałeś okazję z Xavierem pogadać chwilę po tym, jak gola zdobyłeś, czy może po meczu?
Nie, niestety nie, nie, niestety nie udało się złapać z nim.
Czyli żadnych złośliwości mniejszych, większych nie było?
Nie, nie, nie.
Okej.
To jeszcze, Kuba, ja Cię zapytam, w tym sezonie jesteś bardzo efektywny, jeżeli chodzi o liczby, bo był to bodajże Twój chyba szósty czy siódmy mecz w tym sezonie i masz już dwie bramki i asystę, tak więc no, jeżeli chodzi o te liczby, no to można powiedzieć, wyjątkowo się to zgadza.
Mm, tak, aczkolwiek e, to co mówię, to co, to co dostaję od trenera, każdą szansę staram się wykorzystać na jak najlepiej. A tego jest skutek, można powiedzieć.
W tym sezonie lewi obrońcy Jagiellonii w sumie już dziesięć goli strzelili, nie ma, nie wiem, czy w jakiejkolwiek innej drużynie, nawet nie tyle w Ekstraklasie, co w ogóle jest tak, że lewa formacja defensywna odpowiada za kreowanie akcji ofensywnej.
Racja, jestem, moją, moją pozycją taką można podstawową jest lewy obrońca, aczkolwiek też umiem się odnaleźć na lewym skrzydle. W tym sezonie więcej dostaję szans na lewym skrzydle. Wykorzystuję je, jakie dostaję, więc jestem zadowolony.
Piętna-, jeszcze tylko dopytam, piętnaście meczów, trzydzieści punktów, ta średnia punktowa, dwa punkty na mecz. Z drugiej strony, jak się spojrzy na inne drużyny, na Śląsk, na Raków, na Lech, który zresztą gra jutro z Legią, te drużyny bardzo blisko są was i jak wy na to wszystko patrzycie?
Racja, patrzymy na siebie, dajemy z siebie wszystko, to co jeszcze raz powtórzę. Musimy patrzeć tylko na siebie, bo wiadomo, to jest dopiero początek, można półmetek, środek no, ligi.
Na środek.
Więc trzeba patrzeć na siebie i dawać siebie maksa.